Alejandro Jodorowsky. Nie jest łatwo się starzeć. Trzeba nauczyć się chodzić wolniej. Pożegnać się z tym, kim się było, i przywitać z tym, kim się stało. Trudno jest przyjmować kolejne lata. Trzeba nauczyć się akceptować swoją nową twarz. Z dumą nosić swoje zmienione ciało. Pozbyć się wstydu, uprzedzeń i strachu, które przynoszą lata. Pozwolić, by działo się to, co ma się wydarzyć. Pozwolić odejść tym, którzy muszą odejść, i zatrzymać przy sobie tych, którzy chcą zostać. Nie, nie jest łatwo się starzeć. Trzeba nauczyć się niczego nie oczekiwać od nikogo. Nauczyć się chodzić samotnie, budzić się samotnie i każdego ranka oswajać człowieka, którego widzisz w lustrze. Trzeba zaakceptować, że wszystko się kończy, że życie również ma swój kres. Nauczyć się żegnać z tymi, którzy odchodzą, i pamiętać tych, którzy już odeszli, i płakać aż do wyczerpania, aż do momentu, gdy w środku zapanuje pustka, która pozwoli wyrosnąć nowym uśmiechom, innym marzeniom i nowym pragnieniom. Czytał Bogdan Dmowski.